Cześć wszystkim, to Dan z portalu eurowizja kropka org i dzisiaj mam okazję porozmawiać z piosenkarzem, songwriterem, reprezentantem Polski na Eurowizji dwa tysiące dwudziestego drugiego, Krystian Ochman. Cześć Krystian.
Miło. Cześć.
Bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać. No i na początku chciałem się zapytać, jak się czujesz?
Czuję się fantastycznie. I ty?
No i super.
<laughs>
<laughs> Przy okazji od razu gratulacje z okazji nadchodzącego wydania nowego albumu Klasycznie. To pewnie musi być dla ciebie wyjątkowy moment. I jakie emocje ci towarzyszą przed premierą?
A ciekawość, tak naprawdę. Jestem e, ciekawy, e, co, co ludzie powiedzą.
Okej.
A, no, trochę wróciłem do swoich korzeń, powiedzmy, i więcej muzykalu, elementy klasyczne.
Mhm.
A, no i, i krążą też ta, tacy ludzie dookoła mnie, którzy są w to zainteresowani. Oni też potwierdzili mi, że a, płyta jest bardzo dobra. So, a, no, ja jestem z płyty bardzo dumny, niezależnie od odbioru.
Okej, super, to super. E, jeszcze do płyty wrócimy, a zacznijmy może, wiesz, od takiej mini gierki pytania-odpowiedź. A więc, śpiewać a cappella czy z orkiestrą symfoniczną?
Okej. Śpiewać z, z orkiestrą symfoniczną.
Okej. Balada czy energetyczny hit?
Energetyczny hit. Albo to, no nie, nie wiem, nie.
O proszę.
Energetyczny hit może.
<laughs> Okej. A więc, nagrać piosenkę w studiu o północy czy o wschodzie słońca?
Mm, o północy, tylko dlatego, że już tak zrobiłem, nie, nie raz.
<laughs> Okej.
Raczej, raczej już wtedy śpimy jeszcze, nie?
Okej. Okej. Koncert w Polsce czy za granicą?
E, <laughs> no, d- szczerze, za granicą, bo tutaj jestem cały czas, mam pracę, chciałbym e, też wyjechać i, i trochę pokoncertować w innych krajach, nie?
Mhm. Rozumiem. Wiolonczela czy gitara?
U, a jaka gitara?
Na przykład, nie wiem, może elektryczna?
A, uff, nie, wiolonczela.
Okej. Napisać tekst czy skomponować melodię?
Skomponować melodię.
Okej. Oscar czy wygrana na Eurowizji?
A, <laughs> Oscar.
Występ w duecie z wymarzonym artystą czy solowy koncert?
Solowy koncert.
Okej. Wyprzedany stadion czy kameralna scena dla, bi- dla bliskich fanów?
<laughs> It's like, jeden ma większy sens, powiedzmy, dla artysty, dla ambicji, a drugi to tak uderza w morale, nie? To tak chciałbym, więc przed fanami, bo są mi oddani, ja też im, ale no wyprzedany stadion, no, no fajnie by było, no.
Okej, będzie na pewno. Dobrze, Krystian, to przejdziemy już do pytań. Już dwudziestego drugiego listopada tak naprawdę już ukaże się twój nowy album Klasycznie. I album zapowiada się tak naprawdę bardzo emocjonalnie. Powiedz mi, jakie historie chciałeś tak naprawdę w nim opowiedzieć? No i, i opowiedz tak naprawdę, co było inspiracją dla stworzenia tego projektu.
A no w sumie ta cała wizja się, się zmieniała od jednego momentu do drugiego. Było na początku, miało być świąteczna płyta, potem pomysł miał być, że, że tylko z coverami, ale to jakoś nie siedziało dobrze ze mną, bo tak e, nie chciałbym, e, nie wiem, wrócić do takiego momentu w swoim karierze czy śpiewaniu, że tylko covery.
Mhm.
Ja lubię komponować e, ponad wszystkim. No i, i nareszcie, no, jak zacząłem nagrywać, to powoli zacząłem mieć zamysł, powiedzmy, tej wizji, bo zwróciłem uwagę, że wszystkie utwory krążą dookoła, no, ogólnie jednego tematu, o miłości albo braku tej miłości. A pierwsza część, no, powiedzmy, to jest jak ja patrzę na to, nie? A jak ja nagrywałem i, i ustawiłem kolejność, to o to chodziło, że pierwsza część to bardziej taka specjalna historia, nie, o miłości, że, że takie zawracanie głowy, albo że, że brakuje, albo jest tego, jest tego dużo, tylko nie wiem jak, jak zachowywać, nie wiem, takie, takie typu rzeczy. Na drugiej części to jest bardziej taka ogólna historia o tej miłości, powiedzmy, z innej może perspektywy lub po fakcie, nie? Że, że, że powiedzmy to może być relacja między dwoma osobami, które się kochają, a w pierwszej części, a druga to, to bardziej tak ogólnie, że po tym, że takie zamieszanie w głowę, nie wiem jak się zachowywać, dlatego tam na końcu mam e, utwór Mamo, bo tak co robisz, jak no, czujesz się bezradny i, i no, nie zraniony, ale po prostu no, zagubiony totalnie i opadają ci ręce, no to zwracasz się do rodziny, nie? Dlatego to tak trochę taka historia, maybe five stages of grief, w trakcie, powiedzmy, zakończenia jakiejś relacji, powiedzmy, nie?
Okej. Mhm. Rozumiem, rozumiem. E, patrz, Krystian, kilka utworów już poznaliśmy, e, tak naprawdę to nie ma szans i gdy, ty, e, gdy nikt nie widzi. I powiedz mi, dlaczego to jest właśnie taka nazwa i właśnie co spowodowało, że właśnie, że wymyśliłeś taką właśnie nazwę, a nie inną.
Co, to nie ma szans i? Gdy...
Tak, i Gdy nikt nie widzi.
A no, tytuły to, tytuły nie są aż takie ważne. To bardziej te, um, sam treść i mięcho w środku utworu, nie? A
Okej, a co możesz powiedzieć o ich powstaniu? Co spowodowało, że właśnie napisałeś je?
nie ma szans w ogóle, ja to, bo, bo ogólnie całą płytę robiłem z Juliuszem Kamilem, wspaniałym producentem, bardzo, bardzo dobrym, no, ja bym powiedział jeden z najlepszych, po prostu bardzo dobrze kojarzę tę muzykę tę klasyczną i, i teatralną, muzykalową. A sam teraz jakieś tam piszę do jakichś tam seriali czy coś.
Mhm.
On jest bardzo, bardzo świadomy i był świadomy tego, co, co chciałem. No i ogólnie cała płyta jest z nim, a nie ma szans, to, to on pracował nad produkcją, ale sam utwór stworzyłem z Gostkiem i z Trickiem. Z Trickiem, no Gostek i Trick e, robiliśmy razem Testament e, i, i z Trickiem, wiesz, Światło, cienie, wielkie tytuły, to, to ja jestem z nim już od, od początku, a ten utwór Nie ma szans, to, to w sumie było w szufladzie, nie wiem, z dwa lata <laughs> może, coś takiego. Nie byliśmy w stanie tego udźwignąć jakoś produkcyjnie, że raz tak naprawdę wymyśliliśmy trop na początku fortepianu i dwa tygodnie później i myśleliśmy, że wow, mamy wspaniałą, wspaniały utwór. No i dwa tygodnie później e, wysyłają mi e, jakiś e, utwór Sanah, że ten początek, wymyśliliśmy coś, co już było wymyślone, nie? Że, ale tak no do zera po prostu produkcyjnie nad fortepianem, sam rytm i tego po prostu było tak jeden do jednego, nie?
No proszę.
So, to zmienić a, oczywiście, a, no i, i, i to totalnie zmieniło brzmienie e, utworu i to jakoś nam nie, się, e, nie podobało się, a trochę było takie dla nas trochę za nudne.
Mhm.
A, i, no i siedziało w szufladzie powiedzmy dwa lata albo półtora i, i dopiero wróciliśmy do tego i a, trochę tam dodaliśmy głosów i resztę, a, a, a Juliusz zrobił no, produkcję. A i w końcu wyciągnąłem ten utwór, bo też to pasowało mi z, z, no, z tematem o miłości, albo że, że taki niepewność takiej e, miłości.
Mhm.
A wiedziałem, że, że Juliusz to udźwignie jakby w takiej aranżacji, że też by pasowało do płyty. So, no, przyszło tak swobodnie, nagle po dwóch lat.
Rozumiem, rozumiem. Ciekawa historia. A powiedz mi, jak ogólnie praca nad nowym albumem, albumem różni od twoich wcześniejszych projektów?
A no inaczej tym razem, bo tylko w sumie pracowałem z Juliuszem Kamilem. Cały czas byłem u niego, a no, producenci nie pracują tylko z jednym, jedną artystą.
Mhm.
Bo to też trudno było z, z czasem i, i powiedzmy taki materiał ambitniejszy, nie?
Mhm.
To, to, to tak to wyglądało. Wcześniej to, to byłem w stanie od jednych, drugich i, i na przykład na drugiej płycie to z trzema, a, czy tak naprawdę z pięcioma tylko w grupie, tam Likersi, to Paweł z Karolem. A to Kim Katama na pierwszej to tam więcej atutowe, atutowe i Likers też, no to, to się różniało. Tym razem to pracowałem tak naprawdę z jednym i, i to, to, no to, to, to mo- mogłoby, bałem się, że to dłużej będzie trwało z tego powodu, ale
Mhm. Mhm. No to super, to najważniejsze. A który z utworów właśnie z nowego albumu jest dla ciebie, powiedzmy, najbardziej osobisty i dlaczego?
um, pewnie, pewnie, no, jak chodzi o coverów, to My Way, jak chodzi o autorskich, to, um, to Nights. Nights. Byłem naprawdę wszystko, dużo, dużo tam włożyć.
Okej,
I mógłbym nawet przedłużyć ten utwór, bo tak mi się e, podoba, że początek taki inny styl, e, trochę inna wersja Rachmaninowa, te, początek tego utworu i, i to wchodzi na takie disneyowskie śpiewanie tem, e, o miłości, jak powiedzmy, e, prawie powiedziałem ksiądz do księżniczki, w sensie, że <laughs> Prince, Prince, jak to się mówi?
no proszę.
Książę.
Książę, dziękuję. Książę do, do księżniczki, nie? Tak powiedzmy. I, i wchodzi taki mega muzykalowy moment e, w środku, energetyczny, e, bardzo muzykalowy. I to mi się też spodobało, że od jednej, bo to trochę jest rozdzielone na trzy części, że jest ten początek, potem jest energetyczne, a, a na końcu to jest tak, no, niezależnie o tym, co, o tym jak podchodzisz do mnie, to um, nie opuść mnie, nie? Czy coś takiego. A, ale no, zależy od innych interpretacji, ale ogólnie to, to też cała tematyka w tym, tak prosty tekst, ale bardzo muzykalowy, a, i tak jakby, no ja miałem taki zamysł, żeby to było trochę tak jakby z bajki, nie?
Mhm.
I, i I, w, no i, i wyszło w sumie tak jak, tak jak chciałem, bo ta cała płyta nie jest, te autorskie nie są takie do końca autorskie.
Fajnie, fajnie.
Jakby trochę podchodziłem do tych numerów, jakbym pisał, powiedzmy, muzykę do, nie wiem, do, do muzykalu czy, czy coś takiego i, i sobie wyobrażałem, jak od jednej sceny do drugiej, do trzeciej.
Mhm.
I Nights jest idealny moment e, przejścia od pierwszej części, powiedzmy pierwszego aktu, drugiego. I, i najbardziej mi się podobało.
No super, ciekawe. No mega, no mega, czekamy już bardzo.
O, i jeszcze ten, ten fortepian tam był zagrany przez Adrian Chodor, taki przyjaciel mój ze, z Katowic.
Mhm.
Poznaliśmy się na studia. Jest dla mnie jeden z najlepszych pianistów w całej Polsce. Naprawdę. On jest bardzo niedoceniany, bo są dużo muzyków, którzy no, zamiast gdzieś grać solowe, czy solowo albo w jakiejś orkiestrze, no to mus- są zmuszeni do tego, żeby konkursy tylko grać albo pracować dla, dla szkoły. A, a wiem, że, że no, muzycy są tacy, że są na tyle ambitni, że chcieliby mieć jakieś solowe koncerty. So, e, jestem szczęśliwy, że go wyciągnąłem, żeby, żeby to nagrać, bo on jest e, fenomenalny. No.
No super, nie możemy się doczekać. A powiedz mi, bo widziałem, że wstawiłeś na Instagramie, że będą pięć koncertów, jeżeli dobrze pamiętam. Chyba Łódź, Kraków, Poznań, y, Bydgoszcz i Toruń. A powiedz mi, czy będzie więcej koncertów, czy planujesz i czy może na przykład, nie wiem, będzie jakieś specjalne wydarzenie, które będzie promować twój album?
Tak, dwudziestego piątego w Arkadii e, widzimy się w Empiku i będę podpisywał e, płyty.
Super.
E, I ludzie mogą pokupować e, albo nie podejść, e, ale mogą przyjść, nie? To będziemy tak promowali i um, a koncerty to po, po tych koncertach zobaczymy, bo tak czasami, czasami ta firma z koncertów działa na bieżąco, ale to, to jest nigdy niepewne.
Mhm.
No oczywiście to jest dużo, dużo gadania między nimi i organizatorów, ale na ten moment tak zostaje.
Mhm.
W trakcie też będę miał jakieś tam koncerty z dziadkiem. So, no, trochę będzie tych koncertów i tak.
Mhm. No to super. No to słuchajcie, zapraszamy wszystkich dwudziestego piątego. Krystian będzie czekać.
Zapraszam, będę na czas.
Krystian, jeśli mógłbyś opisać właśnie swój album, na przykład, nie wiem, trzema słowami, jakie by to byłyby słowa?
Razem czy oddzielne? W sensie, że zdanie?
Jak wolisz? Jak wolisz?
Temat z trzech słów. Eh, um, E, musical, klasa, prestiż.
Okej. Ciekawy wybór. Dobrze, Krystian, będzie taka mini gra następnie, że chyba, że damy na przykład, że po prostu twoja własna interpretacja.
<laughs>
Możesz zaśpiewać River własnej interpretacji. Jakbyś teraz na przykład zmieniłbyś po czasie.
Dobra. Może tak bardziej bekowo, a nie, nie na serio. Że
No, okej, może być.
takie emo, emo rock, nie? Czy coś like gonna take my body down, right down, down, down to the river.
O, okej, spoko.
Gonna take my body down. No.
No, no, słuchaj, całkiem fajnie, fajnie.
Yeah, it's funny.
<laughs> Dobrze, to przechodzimy dalej. E, Krystian, byłeś jednym tak naprawdę z jurorów podczas tegorocznej szansy na sukces i gdzie właśnie wyłoniono Dominika Arima jako reprezentanta e, Polski na Junior Eurovision Song Contest. Ogólnie ci powiem tak, że Dominik zajął e, dwunaste miejsce w konkursie. Czy uważasz...
Został. Nie.
Tak, dwunaste na siedemnaście niestety, tak. Czy uważasz, że to jest zasłużone miejsce? Czy według ciebie na przykład, nie wiem, występ Dominika y, albo jego piosenka miała potencjał na wyższe miejsce?
A trudno powiedzieć, bo nie oglądałem. <laughs> Lepiej ocenić, jak ktoś jest bardziej świadomy, co, co, co się stało i co było.
Mhm.
Um, a z staging, e, nie wiem, no jest bardzo, odbija od niego taką energię, że, że, że jest na pewno przez wszystkich tam lubiany.
Mhm, rozumiem. Mhm.
A, i postawę powiedzmy na, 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 na scenie to jest bardzo też, oddaje taką sympatię. A to, to ja z, z przyjemnością oglądałem go wtedy, jak tam byłem w szansie, że, że wiesz, no, nadałby, nadawał był do, do tego.
Prawda.
A no nie wiem jak z tym numerem, ten utwór oczywiście jest w stylu junior, nie? A, i bardzo motywujący.
Mhm.
A ja myślę, że może to by zależało od, od staging, jakby było no coś wyjątkowego, ale no nie oglądałem, to nie mogę nie chcę nic głupiego powiedzieć, ale no, ja po prostu mam nadzieję, że on wie, że to może mu otworzyć niektóre drzwi, a, ale mieć na to gdzieś, które zrobił swoją pracę, miał mini wakacje razem z, z pracą, niech wraca i no, niech będzie zadowolony i szczęśliwy.
Rozumiem. Mhm. Oczywiście też, też tak uważam. No, on bardzo słodki właśnie chłopczyk, no i rzeczywiście też widzieliśmy, jak e, w szkole już go przyjęli i rzeczywiście było bardzo fajnie, wszyscy się cieszyli i chyba on też jest e, zadowolony z tak naprawdę z siebie.
No teraz, teraz to wiesz, w takim wieku być taki popularny, to kurde.
Oczywiście.
No, to prawda.
<laughs>
Powiedz mi, jak ważne jest ogólnie, wiesz, dla takich młodych artystów, nawet dla Dominika, na przykład wsparcie od bardziej doświadczonych artystów, na przykład nawet takich jak ty.
Myślę, że może to być, to może być plus i może pomożesz, ale tylko i wyłącznie jak szanują, powiedzmy, tą, tą artystę, powiedzmy, nie?
Mhm.
A masz potwierdzenia z różnych miejsc, od swojej rodziny, od e, głośności, powiedzmy, oklasków, e, jak skończysz utwór na scenie, no i powiedzmy wsparcie od, od bardziej doświadczonych e, śpiewaków. Są artyści, którzy jakby napisali do mnie, no bardzo miło by mi było, ale może nie, nie, nie że nie lubię ich, jak to powiedzieć, że, że nie znam ich twórczość i mm, tak było mi, no czasami może wszystko jedno, ale na przykład jak dziadek mi mówi, taki doświadczony, no plus, że, że jest doświadczony, już, już dużo doświadczył, ale też plus, że, że z rodziny, to takie, you know, together.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i ja zawsze słucham i to daje mi dużo siły. No to zależy, zależy. Myślę, że to jest ważne oczywiście, bo jakby nikt nie pisał i nikt nie pokazywał takiej, takiego wsparcia, no to, to wiesz, łatwo w naszych czasach teraz poddać się.
Mhm.
Jest więcej gadania o tym, żeby nie poddawać się, niż, niż właściwie no, nie poddawanie się. A myślę, że to jest też no, potrzebne. Nie mówię, że to jest do końca takie złe, ale myślę, że to jest potrzebne też, żeby, żeby tak wspierać. Ale, ale no, artysta musi ich lubić, nie? Żeby, żeby wziąć do siebie albo, albo uszanować to, że oni mówią. E, lubić, albo muszą coś na tyle mi-, miłego napisać, że no, przejmujesz, nie? Um, no. Zawsze jest mi
No. No to fakt. Powiem ci, że też bardzo dużo było hejtu na Dominika. Staraliśmy tak naprawdę y, usuwać różne komentarze. I powiedz mi, jak takie dziecko w tak młodym wieku może poradzić sobie właśnie z stresem? Bo to jest naprawdę ciężkie.
jest to ciężkie, mm, ale ech, no, byliśmy w takim wieku, nie? Kiedyś.
Mhm.
So, to jest, to jest, nie, nie wiem, jak ja bym poradził ta, w takiej sytuacji, bo wszystkie dzieci są, są inne, jeszcze wychowują się e, i, i, i jakby kształcą no, osobowość i kim będą w przyszłości. Um, to może być teraz, że to jest y, słabe, no oczywiście, bo, bo jest, może jest niepewny, jak podchodzić do tego, ale może dobrze tak, że ma to na to gdzieś, nie?
Mhm.
Że, że był, zrobił i tyle.
Oczywiście. Mhm.
Ale w takim wieku bardziej, no, no dzieci po prostu, czy dzieci, no młodsi biorą, wiesz, więcej po prostu do, do siebie.
Do siebie. Mhm. Masz rację, masz rację.
A, ale też może być to plus, nie? Że, a, że, że wyłowić taki, no, no, charakter, poprawić powiedzmy, że w taki sposób, że, że będzie po prostu twardszy, bo to jest dopiero powiedzmy kolejny rozdział, ale też w jakimś sensie początek, no i, i jak stwierdzi, że dałby radę, to, no to, to mu dużo, dużo pom- pomoże na, na przyszłość, a nie jak na przykład jak ja zacząłem swoją karierę, e, mm, wiesz, po Voice, to ileś tam lat temu, to było dość, już byłem w takim wieku, że myślałem, że może nie będę brał aż tak do siebie, no i trochę to było, wiesz, no, w późnym okresie i, i trochę, e, i czasami powiedzmy pierwszy pół roku to trochę tam brałem do siebie, ale potem to, to szybko, szybko, no bo jestem w takim wieku, a z nim to, to w przyszłości to może naprawdę, naprawdę pomóc, że, że podbuduje jego charakter i, i to, to będzie plus.
Mhm. Mhm. To tak.
Bo tak naprawdę patrzysz na tą sytuację, jak można mieć pretensje tak naprawdę do takiego e, chłopaka, który, który robi to, co kocha i, i idzie na, w ogóle na Eurowizję. No, wiesz, zawsze, zawsze znajdą coś.
Oczywiście, zgadzam się z tobą. Dobra, to może przejdziemy do czegoś pozytywnego.
Sorki, że przerywam jeszcze, przepraszam, ale nam zostało dziesięć minut, także jakbyście mogli już powoli się do brzegu, do brzegu.
Spokojnie.
To, to jest.
Dzięki.
Spokojnie. Dobrze, to jeszcze os- to ostatnie pytanie. Dobrze, e, e, Krystian, Telewizja Polska ósmego listopada potwierdziła udział w przyszłorocznym konkursie piosenki Eurowizji.
Tak.
No i po raz pierwszy, nie wiem czy słyszałeś, ale będzie, no preselekcje będą, ale po drugie, wybierze artystę wyłącznie publiczność, bez udziału jury. Co sądzisz o tym? Czy to jest dobry krok, czy nie?
Ja myślę, że to jest słuszne, bo my
A czy uważasz na przykład, czy mm, odbiorą to w Europie lepiej? Jak na przykład, e, wiesz, że wybiorą tylko bez, no, tylko widzowie bez jury?
Po co mamy się przejmować tym? Ja mam wyjebane co inne, przepraszam, ja mam <laughs> gdzieś co inne, wiesz, co inne kraje mówią o tym, jak podchodzimy do tych preselekcji. W sumie tak naprawdę to już jak występują na tej scenie, to wiesz, będą jacyś ludzie, którzy mogą o tym narzekać, ale ogólnie to, to już skupiają się na inne rzeczy, że o Jezu, ta osoba w preselekcji mógłby pójść, albo ten staging nie ma szans, albo wiesz. E, ja myślę, że, że słusznie tak wybierają, bo Może jury byłoby ok, tylko dać o wiele mniej procent jakby tych, powiedzmy, głosów. Nie, nie rozdzielać na pół, pół na pół, dać większą część dla publiczności albo całą część dla publiczności. Um, nawet jak szanuję te osoby w, no, w jury, bo mają doświadczenie e, i, i są muzykami, artystami, celebrytami, e, mogę szanować to, co oni robią, ale po co mamy dawać im po, połowę albo dużo procentu tych głosów, e, z tego powodu, że no jest multum ludzi, którzy po prostu ich gloryfikują, nie? I oni mogą być w jury, wybierać.
Mhm.
Eurowizja, no jak tak katujemy, że, że Eurowizja ma być dla wszystkich, dla całej Europy i dla całego świata, no to, to, to wydaje mi się, że, że niech ludzie wybiorą, a te, którzy zazwyczaj siedzieli w jury, to niech też no, zagłosują w domu. <laughs>
<laughs> Rozumiem.
To wydaje mi się, że, że słusznie.
Okej. Dobra, a kto według ciebie mógłby na przykład zgłosić się do preselekcji i na przykład, nie wiem, masz może jakiegoś tam artystę, który osobiście chciałbyś zobaczyć w polskich preselekcjach?
Ja <laughs> nie za bardzo, ale tak naj, najprędzej chyba do, do Dody. <laughs>
O proszę, <laughs> jaki wybór.
Dody, o, wiesz, tak jakby czasami mam takie myśli, że ona nie pasuje do tego, ale też pasuje. Bo, bo po prostu już, już wiesz, e, piękną damą e, znana, to wiesz, e, na pewno wydaje mi się, że tego nie potrzebuje, nie, oczywiście, a znając ją i te, te kontro...
To nie? No. Mhm.
wiesz co, to nie są kontrowersje, ona po prostu jest ekscentryczną osobą i pojawia tak, wszędzie, ale znając, jak ona podchodzi, powiedzmy, do występów i, i wiesz, głos jest, e, postawa jest, jest totalnie good looking, atrakcyjna e, i, i robi show, robi show.
Jest sobą przede wszystkim, no. To prawda. Mhm.
Show wydaje mi się, że tutaj jest najważniejsze i od wszystkiego ona by najbardziej dała, dała radę. Ona dużo robi sama. Jest bardzo pracowitą osobą i myślę, że mogłaby też wymusić jakiś naprawdę wyjątkowy staging.
Rozumiem. Mhm.
I no, ona, wiesz, jest specyficzna w dobrym, pozytywnym sensie. I myślę, że tam to, to Polska by była pozytywnie odebrana, a nie, że no, no, nie wiem.
Mhm.
<laughs>
Rozumiem. Dobra. I ostatnie pytanie, Krystian. Czy masz jakieś wskazówki dla artystów, którzy zastanawiają się jeszcze nad zgłoszeniem się do preselekcji, bo w sumie pozostało równo dwa tygodnie?
Do końca.
Próbujcie, jak macie ochotę. Jak jesteście niepewni, czy macie inne rzeczy do roboty, to nie róbcie tego, nie wiem.
Dobre słowo.
Macie ochotę, to, to róbcie, ale to nie jest aż tak potrzebne, ale bądźcie świadomi, co, to co może, to może wam dać a, lub oddać. Wydaje mi się, że więcej da niż...
To fakt. No, zgadzam.
A, i, i tyle, no. Tylko jak masz ochotę.
Masz rację. No dobrze, Krystian, już nie będziemy Ciebie więcej zatrzymywać. Bardzo dziękuję za tą rozmowę i że podzieliłeś się z nami swoimi przemyśleniami. Życzę tak naprawdę ogromnego sukcesu właśnie z nowym albumem, klasycznie. No i tak naprawdę niech dotrze do jak najszerszego grona słuchaczy i, i przyniesie ci jeszcze więcej tych fanów, no i oczywiście kolejnych muzycznych sukcesów.
Dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki. Do widzenia.
Cześć!
Cześć.